Dżalamidze. Już ruszył do przodu Modelski, pojawia się w środku Plizga. Dżalamidze szuka kolejnego wariantu, Frankowski, Plizga! I gol! 36. minuta, kolejna kombinacja piłkarzy Jagiellonii. Kończy się sukcesem, to nie jest przypadek.
Wydaje mi się, że dobrze czytamy grę, bo ty i ja, no, czuliśmy to, że naprawdę ta Jagiellonia dosyć swobodnie się czuje, świetnie wymienia podanie. Dżalamidze naprawdę tutaj w pewnym momencie myślałem, że niepotrzebnie trzyma za długo tą piłkę, ale z premedytacją. Dobrze grali bez piłki inni piłkarze. Tutaj zobaczymy nawet Tomka Frankowskiego, który zrobił właśnie miejsce dla Plizgi odpowiednie, tak. Widzimy tutaj zejście do środka, tak. Jakie przesuwanie, no błąd całej defensywy Legii.
Ależ go wypycha Michał Pazdan, Ljuboja znakomicie zmienił kierunek. Uwaga, Radowicz! Gol! Jakub Rzeźniczak, 1-1.
Tak, pamiętam Kubę Rzeźniczaka z ostatniego meczu w Gdańsku, gdzie naprawdę jako lewy obrońca grał bardzo dobrze w tej ofensywie. Dzisiaj tego w ogóle było mało, zresztą w grze Legii tego było mało, tych akcji ofensywnych. Widać, że weszli w tą drugą część już tak, jak powinni.
Ale spójrzmy na Ljuboję.
Tak, no robi to, co do niego należy i robi to wyśmienicie. Bierze na siebie ciężar gry, no świetnie wprowadził tu Radowicza. Radowicz nie zastanawiał się, chyba grał.
Pisz zaplątała mu się piłka. Jeszcze Rafał Grzyb. Z prawej strony czeka na piłkę Dżalamidze. Dżalamidze, 1 na 1. Dżalamidze, mięciutko. Oj! Co tam się stało? Tomasz Frankowski! On potrzebował chyba 0,1 sekundy, żeby ten fatalny błąd defensywy Legii wykorzystać.
No tak się zastanawiałem, co Dżalamidze chciał zrobić w tej sytuacji. Czy chciał przelobować Kuciaka, czy to było dośrodkowanie. Sam zaskoczony Franek, ale on jest cały czas tak skoncentrowany, że on czeka tylko na takie piłki, na takie błędy właśnie. Wydaje się, że to Schuler sam nie wie, co chciał zrobić. Czy czekał, aż wyjdzie bramkarz z bramki i tą piłkę złapie. No powiem szczerze, że obserwuję tak tego Schulera, no nie przekonuje mnie aż na tyle, no może się mylę, ale nie jest jakimś pewnym punktem w tym zespole. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację. Wydaje się, że wzrokiem oczywiście, a tu Astis stoi blisko, tak? Astis, ale ta piłka spadała na